Szanowni słuchacze, wraz z towarzyszem Stefanem, znanym również jako słynny grecki anarchista Markos Stefanos, e, napisałem raport o ukraińskim ekosystemie dronów, a o tym, jak powstał, jak się rozwijał, co umożliwiło jego powstanie.
No. No.
I zwróciłem uwagę w kontekście tego, co Marek teraz mówił, na bardzo ciekawą rzecz, mianowicie pierwsze takie ogniska innowacji związanych z dronami powstały na Ukrainie po czternastym roku, po zajęciu Krymu, po okupacji Donbasu i tak dalej. Natomiast one były bardzo, miały, miały bardzo krótki żywot. Tam powstało około pięćdziesięciu firm, one szybko upadły. Upadły pod ciężarem braku zainteresowania wojska, pod ciężarem regulacji biurokratycznych. Nie, nie miały szansy oderwać się od ziemi te startupy. I tak naprawdę momentem, który tak naprawdę one dopiero, to, ten ekosystem został stworzony, e, państwo nie tyle stworzyło, co przestało blokować możliwość stworzenia tego ekosystemu, dopiero w momencie, kiedy, nawet nie po pierwszej wojnie, gdzie to była poważna wojna dla Ukrainy, utrata sporej części terytorium, ale nie wtedy. Dopiero w momencie, kiedy wybuchła pełnoskalowa, w dwudziestym, pełnoskalowa wojna w dwudziestym drugim roku, kiedy Ukraińcom zajrzało w oczy i ukraińskim urzędnikom, i biurokratom zajrzało w oczy widmo zgonu, widmo śmierci. Dopiero takie zupełnie bezpośrednie, namacalne poczucie egzystencjalnego zagrożenia, kiedy podjeżdżały czołgi rosyjskie pod Kijów, dopiero wtedy państwo ukraińskie zrobiło to, co powinno zrobić już dawno.